Quédate un momento más aquí, porque al fin entendí que contigo detengo el tiempo. Quédate conmigo, di que sí, porque al fin entendí que si no ya te perdí.
Spokojnie, nie smuć się tak, kochana. Posłuchaj, przecież już bardzo niedługo się zobaczycie. Znaczy dobra, na razie przez wideo rozmowę.
Tak.
<laughs> Hej, a gdzie pierścionek?
O czym ty mówisz?
Nie, nie. Pierścionek, który dał mi Mateo. Tak, w sumie to nie widziałam go od kilku dni.
I dopiero teraz zorientowałaś się, że go nie ma?
Słuchaj, tyle się ostatnio wydarzyło, że nie zajarzyłam. Nina?
Co?
O nie, jak go zgubiłam? A jeśli spadł mi z palca gdzieś na lotnisku, kiedy czekałam na samolot i się nie zorientowałam, przecież on tam może...
Luna, Luna, chwileczkę, nie rozumiem, skąd tyle szumu. Przez pierścionek?
No bo to jasne, nie chciałabym go stracić.
<laughs> Więc nie chciałabyś stracić pierścionka czy Mateo?
Czekaj, oczywiście, że pierścionka, Nina. Posłuchaj, Mateo i ja to historia. To już zamknięty rozdział w moim życiu.
A jesteś tego naprawdę pewna?
Mega super chruper, ale tak na maksa przepewna. Zresztą ja i Simon...
Co? Ale że co, Simon? Co? O co z nim chodzi?
Słuchaj, kiedy byliśmy w Cancun, to nie wiem, ale coś jakby było między nami.
Ale co teraz masz na myśli?
Nic. Nie, wiesz co, nie, to nic. Nie słuchaj mnie. Sama nie wiem, co mówię, bo ostatnio tyle się wydarzyło, że normalnie plotę 3 po 3. Dobra, szukajmy dalej.
Jasne.
Hej, co tam, Mateo? Co robiłeś?
Nic takiego, po prostu sobie trochę jeździłem.
<laughs> Całkiem tu fajnie.
Tak.
Już nie mogę się doczekać, aż zaczniemy znowu jeździć w drużynie rolera. Posłuchaj, dziś jest impreza u Luny. Idziesz?
Mhm.
Co jest? Wszystko gra?
Tak, wszystko ekstra. Świetnie.
Ekstra, świetnie. <laughs> A powiesz to swojej minie, bo chyba nie bardzo się dogadaliście. <laughs>
Ramiro, nie mam ochoty gadać.
Dawaj, możesz mi zaufać. Co się dzieje?
Powiedziałem, że nie chcę gadać.
To może zgadnę. Wydaje mi się, że twoje problemy zaczynają się i kończą na imieniu Luna. A może się mylę? Tak? Geniusz ze mnie.
Aj, brawo. Wielkie brawa dla Ramiro. Moje szczere gratulacje. Ale wiesz co jeszcze? Nic ci nie powiem.
A to? Co to? Co to było? Pierścionek? Pokaż. Co z nim? Wydaje mi się, że widziałem go już u kogoś. To pierścionek Luny.
Tak, sam jej go dałem.
To czemu jest tutaj? Co jest? Oddała ci go?
Nie, nie. Znalazłem go w Cancun na plaży. Dokładnie w tym samym miejscu, w którym widziałem ją razem z Simonem po naszym konkursie.
A, w takim razie wydaje ci się, że być może nie zgubiła go przez przypadek.
Nic mi się nie wydaje. Okej? I tak szczerze to w ogóle mnie nie obchodzi, czy go zgubiła przypadkiem, czy nie.
Rozumiem, a więc wszystko jasne, tak? Świetnie, że cię to nie obchodzi, bo inaczej musiałbyś się zebrać na odwagę i z nią porozmawiać. Widzimy się na imprezce, stary.